Witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić taki wzór takich grubych bąbli, czy jak wiele osób ten wzorek nazywa, malinki naokoło. Kiedyś pokazywałam, jak ten wzór zrobić na płasko, dzisiaj jak taki wzór zrobić naokoło. Oczywiście pamiętajcie, żeby dać mi łapkę w górę, komentarz oraz subskrybujcie mój kanał, bo wiele fajnych rzeczy pokazało się już oraz się będzie pokazywać, wiele porad, gotowe rzeczy, jakieś poszczególne części naszej garderoby. Także zapraszam do oglądania filmiku. Ja mam przygotowany już okrąg, który jest liczba oczek podzielna przez 6. Zupełnie inaczej, jak robiliśmy to w tym wzorze, w tym samym wzorze, tylko na płasko. Jeżeli chcesz ten wzór zrobić na płasko, to tutaj jest link do tego wzoru i dzisiaj będziemy robić ten wzór naokoło. Wzór dzieli się przez 6 i teraz robimy. Mamy tu początek i robimy. Możemy ten początek sobie oczywiście zaznaczyć markerem. Dwa oczka lewe, jedno oczko prawe. Dwa oczka lewe, jedno oczko prawe. I tak przerabiamy przez calusieńki rząd, znaczy okrążenie. Przerobię do końca i wracam do Was. Mam już zrobiony jeden rządek, jedno okrążenie, przepraszam. I teraz kolejne robimy tak samo. Tak jak w robótce naszej na płasko odwracaliśmy robótkę i robiliśmy, jak oczka schodzą z drutu, no to tutaj też w sumie robimy tak samo.
Tu mamy dwa oczka lewe, oczko prawe, dwa oczka lewe, oczko prawe. I robimy tak samo, dwa oczka lewe, oczko prawe. I teraz bardzo uważamy, zobaczcie, jak ja łapię oczka. Oczko prawe. Oczko musi być tutaj otwarte, musi mieć nóżki. Oczko lewe, oczko prawe. Uważamy, żeby nie przekręcić nóżki. Oczko prawe. Ja oczka lewe, jak robię na płasko, przerabiam w ten sposób. Ale tutaj zobaczcie, gdybym przerobiła w ten sposób, to tu mam, o, tu mam to oczko zamknięte, więc przerabiam od tej strony w ten sposób. Tutaj w ten sposób. I oczko prawe. I robię do końca rządka i spotykam się z Wami za chwilkę. Już mam przerobione kolejne okrążenie i teraz robimy, już rozpoczynamy nasz wzór. Zobaczcie, to się tak układa. Dwa oczka lewe, jedno oczko prawe. Dwa oczka lewe, jedno oczko prawe. I teraz na oczka lewe robimy nad oczkami lewymi w ten sposób, a z oczka prawego tego musimy wykonać, żeby nam powstało 5 oczek. Raz, dwa, o, 5. Pokażę Wam jeszcze raz. Spuścimy to i przerabiamy to oczko prawe, przerabiamy w taki sposób. Robimy oczko prawe, narzut, oczko prawe, narzut i oczko prawe. I znowu dwa oczka lewe i robimy oczko prawe normalnie. Dwa oczka lewe i z tego oczka znów wykonujemy, żeby nam powstało 5 oczek. Raz, dwa, trzy i plus dwa narzuty, co daje nam 5 oczek. I dwa oczka lewe. Jedno oczko prawe, dwa oczka lewe. I znów jeden narzut, drugie oczko narzut i trzeci raz. I powstaje nam tu 5 oczek. Dwa oczka lewe, jedno oczko prawe, dwa oczka lewe. I znów raz, dwa, trzy, co daje nam, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I dwa oczka prawe. Jedno oczko normalnie, dwa oczka prawe.
Raz, narzut, oczko, narzut i oczko, i dwa oczka lewe. I przerabiamy. I dwa oczka. I znów raz. I mamy rząd, i mamy 5 oczek z jednego. Dwa oczka lewe, oczko prawe. Dwa oczka lewe i kolejne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I liczymy, jak Wam jest wygodnie. Dwa oczka prawe. I znów oczko prawe, dwa oczka lewe. I znowu raz narzut, drugi raz narzut i trzeci raz. I dwa oczka prawe. Raz, dwa i ostatni raz pokażę Wam, jak robimy te narzuty jeszcze raz pomału. Robimy tak, żeby oczko, tak, żeby łapiemy tak, żeby nie mieć oczka przekręconego. Raz, narzut, dwa, narzut, trzy. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek z jednego i dwa. I doszliśmy do końca okrążenia. I teraz przerabiamy raz, dwa oczka lewe. Te oczka przerabiamy na prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I robimy dwa oczka lewe. To oczko przerabiamy normalnie. Dwa oczka lewe i tą grupę robimy na prawo. Czyli w tym okrążeniu powstaje nam sekwencja dwa oczka lewe, pięć oczek prawych, dwa oczka lewe, jedno oczko prawe. Na pięć oczek prawych, dwa oczka lewe, jedno oczko prawe, dwa oczka lewe. I znowu pięć oczek prawych, dwa oczka lewe, jedno oczko prawe, dwa oczka lewe, pięć oczek prawych. I zrobię do końca okrążenia i znów do Was wrócę. Doszliśmy do końca okrążenia i teraz przerabiamy 4 rządki tak, jak nam oczka będą schodziły, czyli robimy dwa oczka lewe, 5 oczek prawych. Zobaczcie, jak łapię oczka prawe, tak żeby tutaj były cały czas oczka otwarte.
Dwa lewe, jedno prawe. Dwa lewe, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, jedno oczko prawe, raz, dwa. I robimy w ten sposób 4 okrążenia, czyli skończę to okrążenie i jeszcze 3. I wtedy do Was wrócę. Mamy zrobione już tyle okrążeń, ile powinniśmy mieć. Jak my to sprawdzamy, bo o ile jak robimy naokoło, to moglibyśmy zrobić jeszcze okrążenie i mieć tych okrążeń o jedno więcej. Natomiast w momencie, kiedy przechodzimy z robótki naokoło na robótkę na płasko, to jednak musimy mieć tą liczbę rzędów zachowaną. I teraz zobaczcie, to było oczko narzucone, to był powrót, wezmę drut, to było oczko tutaj, to narzucone, tak, tutaj, to co mieliśmy z narzutu. Tu mieliśmy oczko, które przerobiliśmy, tak jak oczka nam schodzą z drutu tutaj i robimy jeszcze 4 rządki. Jeden rządek, tutaj jeden rządek, drugi rządek, trzeci rządek, czwarty rządek. I co teraz? I zobaczcie, dwa oczka lewe i teraz te 5 oczek ja sobie przekręcam. Jak robiłam na płasko, to nie musiałam tego robić, a tak, żeby nam się oczka nie przekręciły, sobie te 5 oczek, 5 oczek przerabiam na prawo. O, to 5 oczek przerabiam na prawo i robię dwa oczka lewe. I teraz robimy z tego oczka 5 oczek, żeby nam wyszła sekwencja znowu 5. Raz, narzut, dwa, narzut i znowu. I znów robimy dwa oczka lewe i znów z tych 5 oczek musi nam powstać. Tak jest bardzo niewygodnie wziąć, więc sobie odwracamy. Zobaczcie, że było nam wygodnie. Przekręcamy sobie te oczka. I z tych 5 oczek robimy jedno oczko, przerabiamy, przeciągamy przez wszystkie oczka. O, przeciągamy przez wszystkie oczka. I dwa oczka lewe. I znów z tego oczka robimy 5. Raz, dwa, 3, 4, 5 i dwa oczka lewe. I znowu przeciągamy, bo zobaczcie, jakbym tak, by było mi bardzo trudno to zrobić i oczka by się przekręciły, więc sobie przekładam w ten sposób. O. Robiąc inną metodą, bardzo możliwe, że nie będziecie musieli przekręcać. Zawsze sobie w robótce układamy tak oczka, żeby nasza robótka wyglądała schludnie i poprawnie. I tak. I 1, 2, 3, 4, 5 i 2. I ostatni raz Wam pokażę. Raz, 2, 3, 4, 5 i przeciągam przez te 5 oczek, przeciągam i robię jedno. Ja zrobię do końca okrążenia i do Was wrócę. Przerobiłam całe okrążenie i jak widzicie, powstały mi już tutaj moje malinki czy duże bąble. I teraz robię 5 okrążeń, czyli jedno tak jak w tym wzorze na płasko, że robimy na lewo, a tutaj robimy cały czas po jednej stronie. I 4 i plus 4 okrążenia. I jak zrobię te 4 okrążenia, to do Was wrócę. Pamiętajmy, że tutaj te oczka przerabiamy na prawo. Już mam zrobione tyle rządków, tyle okrążeń, ile powinnam mieć zrobionych. I teraz zobaczcie, robię ponownie dwa moje oczka lewe i teraz z tego prawego oczka wykonuję raz narzut, oczko, narzut, oczko, że powstało mi 5, robię dwa oczka lewe i teraz raz, 2, 3, 4, 5. Z tych 5 oczek prawych robię jedno oczko. Przerabiam te 5 oczek razem. I raz, dwa. I znowu raz, I robię 5, dwa oczka lewe, a z tego robię 1, 2, 3, 4, 5 i z tych 5 oczek robię jedno oczko prawe. Z tych 5 oczek robię jedno oczko, oj, źle złapałam, to mi spadło. O, z tych 5 oczek robię jedno oczko prawe. Dociągam i znowu dwa lewe i raz. Tak powstaje 5, dwa oczka lewe i z tych robię raz, dwa, trzy, cztery, 5. Wracam drutem lewym, tak, żeby móc przerobić te 5 oczek razem. I znowu 2. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. I tak robimy calusieńki czas. I powstają nam, widzicie, powstaje nam identyczny wzór, tak jak pokazywałam Wam kiedyś, jak robi się taki wzór na prawo. Także ja jeszcze zrobię jedną tą malinkę i będę do Was wracać. I żeby się z Wami pożegnać. I teraz taka podpowiedź. Jeżeli chcemy, na przykład chcielibyśmy zrobić czapkę i teraz już byśmy chcieli redukować oczka, to zobaczcie, robimy dwa oczka prawe. Tutaj z tego oczka, z tych 5 oczek robimy jedno oczko prawe, dwa oczka lewe i to przerabiamy normalnie. I wracamy do takiej sekwencji dwa oczka prawe, dwa oczka lewe. I gdyby to miała być czapka, to w kolejnym okrążeniu prawe oczko zostawilibyśmy, a te dwa oczka na prawo i zredukowalibyśmy oczka. Na koniec jakiś pompon i czapa gotowa. Ja z Wami się żegnam. Wzór naokoło nasze malinki wygląda w ten sposób. Do usłyszenia. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Bye!